Siemanko, moi drodzy widzowie, w dniu w sumie konkursowym. W dniu konkursowym dobiło nam do 3000 subskrypcji, a co za tym idzie zapowiedziany konkurs. Ponad 20 pająków do wygrania. Cała informacja po intro. Moi drodzy, za chwilkę Wam pokażę pająki, które są do zgarnięcia w sumie w konkursie, do zmiany tych domków. Warunki konkursu są ogólnie bardzo proste. Są bardzo proste, będę o nich mówił w międzyczasie przy oglądaniu pająków. Natomiast co? Oczywiście zastrzegam sobie prawo do porozmawiania chwilę ze zwycięzcą, żebym ja też wiedział, że to jest osoba odpowiedzialna, aby te zwierzęta tam trafiły. Zwłaszcza, że jest zestaw też pająków silnie jadowitych i nie chciałbym, żeby to trafiło w nieodpowiednie ręce, tak? Zestawów pająków jest, słuchajcie, 5, także 5 osób zgarnie pajączki. Co jest ważne? Ważne jest, moi drodzy, to, że konkurs trwa od dnia dzisiejszego, czyli od momentu, kiedy film wleci na kanał, do przyszłej niedzieli. Do przyszłej niedzieli, natomiast w niedzielę za tydzień, czyli to będzie 12 stycznia, odpalimy sobie live'a tutaj na YouTubie i wylosujemy zwycięzcę, tak żeby to było w miarę uczciwy sposób. Zrobimy to po prostu na live'ie. Myślę, że tak będzie dużo, dużo lepiej. Oglądnijcie, moi drodzy, oczywiście film od początku do końca, tak żebyście dokładnie wiedzieli, jakie są warunki tego konkursu, aby ktoś nie zrobił czegoś w połowie, żeby potem nie było pretensji, że przecież zrobiłem całość, a nie zostałem wzięty pod uwagę. Warunki są naprawdę bardzo proste, ale no, tak jak mówię, wiemy jak jest, czasami ktoś obejrzy pierwsze 4 minuty i ten. Tu niestety warunki są rozłożone na cały film, więc no, trzeba obejrzeć cały film, aby wiedzieć, co dokładnie robić. Nie będzie to, słuchajcie, ciężkie. I oczywiście co? Życzę każdemu powodzenia i lecimy z filmem. Moi drodzy, w związku z konkursem podzieliłem ptaszniki na 5 grup. Są tutaj pajączki zarówno i dla początkujących, jak i dla bardziej zaawansowanych, słuchajcie, hodowców. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Pokażę Wam po kolei te grupy. Oczywiście numerki będą już przypisane na stałe, jeśli chodzi o konkurs, do danej grupy pająków, do danego zestawu pająków, ponieważ zestawów jest raz, dwa, trzy, cztery i 5, czyli 5 osób, aż 5 osób wygra, słuchajcie, pająki. No tu jest najmniej, są 4 pajączki, tak to w większości jest po 5, w jednym zestawie jest 6 z tego co kojarzę, więc naprawdę bardzo fajnie.
Mam nadzieję, że się pajączki spodobają. Zasady konkursu będę objaśniał w międzyczasie, tak żeby też, słuchajcie, nie wypeplać wszystkiego od razu na początek. Konkurs na pewno będzie prosty, przejrzysty i dla każdego. Więc cóż, zabierajmy się do roboty. Pierwszym zestawem konkursowym są, słuchajcie, pajączki głównie dla początkujących hodowców. I tutaj mamy tylko, o nie, zobaczymy ją, zobaczymy, oczywiście, że zobaczymy. Tutaj jest, słuchajcie, malutki Tliltocatl albopilosus Nicaragua. Także fajny pajączek na początek, nasz typowy kędziorek. To jest, słuchajcie, takie L2, L3 w tym momencie, więc fajny propsik, nie ma co. Zamykamy go kolejnym pajączkiem na początek dla każdego. Jest, słuchajcie, Acanthoscurria geniculata, którą mamy właśnie tutaj. Bardzo fajny pająk. Też, słuchajcie, dla osoby, która zaczyna tą przygodę z terrarystyką, jak i dla osoby, która być może jeszcze nie ma albo chce sobie taką genikulatkę wyhodować od małego z powrotem, nie? Wiecie, no różnie, różnie to, moi drodzy, bywa. Kolejnym, moi drodzy, pajączkiem w zestawie jest Neoholothele incei Het Gold. No nie jest już to mała sztuka, ona jest tutaj gdzieś na dole. O, widzimy tutaj delikatne jej zarysy. No jest już jej kawałek, więc też wypadałoby jej tę kliszówę zmienić. Ale no ja tego nie będę robił, ponieważ no jak wyląduje w nowym domku, no to pewnie już dostanie, słuchajcie, nowy pojemnik. Także to jest trzeci pajączek w tym zestawie. Czwartym pajączkiem w tym zestawie jest Psalmopoeus reduncus. Też już nie jest mały, tu go widzimy dziadówę francowatą. Też już nie jest, słuchajcie, mały. No jest to typowy nadrzewniak, no troszeczkę szybszy, ale no umówmy się, każdy sobie da z nim radę, a póki jest mały, to tym lepiej. Także to jest, moi drodzy, numer jeden. Numer jeden, czyli cztery pająki, które tu widzimy. Numer jeden. Oczywiście, aby wziąć udział w konkursie, no to naturalną rzeczą jest to, że należy subskrybować mój kanał. To jest pierwsza zasada, należy subskrybować mój kanał i kolejne zasady przekażę dalej. Kolejnym pajączkiem konkursowym tu jest, słuchajcie, zestaw numer 2. Zestaw numer 2 i to też już są pajączki przeznaczone tak dla początkujących. Jest to, słuchajcie, Pterinopelma sazimai, którą spróbujemy gdzieś tutaj namierzyć. Gdzie ona tutaj jest? To jest taka, o, tu siedzi. Tu siedzi. Pterinopelma sazimai, to jest taka L3, L4.
Siedzi w tym pojemniku, ma się dobrze. To jest pierwszy pająk z drugiego zestawu. Kolejnym pajączkiem z drugiego zestawu jest Acanthoscurria geniculata. Ona już będzie, słuchajcie, troszeczkę większa. To już będzie jakieś L5 mniej więcej, myślę. Tylko ona w tym momencie linieje, więc ja nie jestem w stanie wam jej pokazać. Ale jest tutaj. Jest tutaj, nie jest to maluszek, więc też fajnie, bo na pewno przysporzy komuś wiele, ale to wiele radości. Oczywiście w tym zestawie też nie może zabraknąć małej genikulaty, więc mamy tutaj, słuchajcie, taką L2 genikulaty także, jak widzimy. Jest, jest. Jest mała gienia. To jest też, słuchajcie, w drugim zestawie. Także lecimy dalej. Kolejnym pajączkiem, jeśli chodzi o drugi zestaw, jest, słuchajcie, już tu jest, nie wiem jakie stadium, szczerze mówiąc, ale no już nie taka też mała, co prawda nie ma jeszcze swoich kolorków, natomiast już jest też bardziej podrośnięta, Lasiodora parahybana. I ona tu siedzi, słuchajcie, za tym roślinką, nie? O, dupkę tylko widzimy. O, widzimy. Pojedzona, gruba parachybanka. To jest kolejny pajączek konkursowy do drugiego zestawu. Także myślę, że zestawik też fajny. Nie ma, słuchajcie, co narzekać. Ostatnim pajączkiem w tym zestawie jest, moi drodzy, największy pająk z tego całego grona tutaj. I tu mamy, moi drodzy, Tliltocatl albopilosus Nicaragua. I jest to, moi drodzy, samczyk. Więc jeżeli ktoś chce mieć na sztukę pajączka, no to ten będzie, moi drodzy, idealny. Też widzimy, że grubiutki, więc myślę, że za niedługo może być coś i jakaś może wylineczka. Też automatycznie będzie po prostu wtedy większy, nie? Sami przyznajcie. No zestaw drugi robi wrażenie. No robi, słuchajcie, zestaw drugi wrażenie. Zamykamy. Pyk, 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 pyk. Kolejnym warunkiem wzięcia udziału w konkursie jest zostawienie, moi drodzy, lajka pod tym filmem. Także mamy już dwa warunki przedstawione, czyli subskrypcja, like pod filmem. Moi drodzy, trzeci zestaw. Trzeci zestaw pajączków dla osób biorących udział w konkursie jest taki, czyli L2 czy L3 już nawet geni, czyli Acanthoscurria geniculaty, to jest raz.
Następnie mamy, o, nawet tu jest ładnie widoczna. Słuchajcie, no już nie taka mała, już nie taka mała, Neoholothele incei Het Gold. Neoholothele incei Het Gold. Jak widzimy, już taka większa sztuka. Będzie także do zgarnięcia. To jest zestaw numer 3. W zestawie numer 3 znajdziemy także, moi drodzy, tu dupkę widać, więc też już widzicie, że pająk no nie jest mały. Psalmopoeus irminia, czyli typowy nadrzewniak, polecany dla początkujących. Jak widzicie, mały nie jest. To jest także, słuchajcie, w zestawie numer 3. I tutaj chyba w tym zestawie 6 pająków, więc taki zestawik, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo fajny. Następnym pajączkiem, który jest, słuchajcie, w konkursie, to jest Psalmopoeus Cambridge. O, tu jest. Tu jest widoczny. Jest widoczny dziabąk. Proszę bardzo. To jest pajączek numer 4. Kolejnym pajączkiem w tym zacnym zestawie są pająki, które mi zawsze uciekały. Są to, moi drodzy, jest to tutaj Davus Pentaloris. No jak widzimy, też już sztuka niemała, więc naprawdę będzie o co powojować. Będzie, słuchajcie, o co powojować, bo no jednak no, te pająki no nie są najmniejsze, a już, kurczę, wiecie, no, odchowane w miarę możliwości i no robi to jednak robotę. I kolejnym pająkiem i ostatnim, słuchajcie, w tym zestawie jest, moi drodzy, pajączek Hapalopus formosus. Hapalopus formosus, którego mamy tu. Też już nie jest mały, aczkolwiek jest mały, ale no nie jest najmniejszy. Bardzo ładnie ubarwiony pająk. I to jest zestaw, słuchajcie, numer 3. To jest zestaw, moi drodzy, numer 3. Kolejnym warunkiem, moi drodzy, żeby wziąć udział w konkursie, jest zostawienie komentarza pod tym filmem. A co w komentarzu? W komentarzu chciałbym, aby każdy z Was zrobił hash. Wiecie, jak wygląda hash, nie? Hash i numer zestawu 1, 2, 3, 4 lub 5 i napisał, dlaczego akurat to Wy mielibyście dostać, słuchajcie, ten zestaw w tym konkursie. Dlaczego to Wy mielibyście go wygrać. Czyli hash, numer zestawu i opis, dlaczego Wy mielibyście go trafić. Ja będę oczywiście sobie weryfikował, czy subskrybujecie kanał, sprawdzę sobie, słuchajcie, lajki, a komentarze właśnie przez to zostawicie hash z numerem zestawu, będzie mi łatwiej to po prostu posortować.
Kolejny zestaw to jest zestaw, słuchajcie, czwarty. Jest oczywiście malutka gienia, no bo dlaczego by nie, taki dodatek i powiem, że jest to najmniejszy z tych pająków, które są w tym zestawie. Tak samo zestaw jest raczej dla początkujących. I mamy tak, mamy raz, mamy, słuchajcie, Tliltocatl albopilosus Nicaragua, też takie L2, L3, to w sumie są dwa takie mniejsze pajączki, także fajnie. Mamy, słuchajcie, kolejnego pajączka Psalmopoeus Cambridge, który siedzi tu, jak widzimy. Już taka nie najmniejsza sztuka, fajna już sztuka, więc na pewno też da komuś dużo, ale to dużo, słuchajcie, radości. A jeżeli ktoś go jeszcze nie miał, no to dzięki temu pajączkowi nabierze nowego doświadczenia. Kolejnym pajączkiem, który jest, słuchajcie, przeznaczony na konkurs, jest tutaj. I jest to, moi drodzy, tak samo Psalmopoeus irminia. Ona jest wylinkę większa niż ta poprzednia. No w tym momencie jest w trakcie jedzenia, także nie będziemy jej może przeszkadzać. Ale no jak widzicie, pająk, no kurde, no już słuchajcie, no taka połowa tej pensety. O tak, taka połowa pensety już tutaj jest, tej małej giętkiej, nie? Więc no już też swoje ma, już też, słuchajcie, swoje ma i myślę, że będzie fajnym pajączkiem na konkurs. No nie ma co kryć, nie? Będzie ktoś się cieszył. No i dobra, i ostatnim pająkiem w tym zestawie to jest zestaw numer 4. Jest, moi drodzy, Davus Pentaloris. I to już jest taka ładna, podrośnięta sztuka, jaką tutaj widzimy. Nie uciekaj. To są pająki, które mi zawsze spieprzały, nie? Ja nie wiem, jak to jest, ale one mi zawsze po prostu gdzieś tam uciekały. Także a to światło mi trochę przeszkadza. O, jest. Davus Pentaloris, moi drodzy. Kolejny pająk do zgarnięcia w czwartym zestawie. I piąty zestaw, moi drodzy. Piąty zestaw w sumie najbardziej się wielu ludziom podobał, jak gdzieś tam go opisywałem. I to mamy tak. To już są pajączki bardziej dla doświadczonych hodowców. To od razu uprzedzam. Nie są to pająki raczej dla początkujących ludzi, tylko dla bardziej doświadczonych. I mamy tak, tam widzimy, o tam, Ceratogyrus marshalli. Fajny pajączek, no oczywiście jaduski, nie? Oczywiście jaduski, ale jest to pierwszy z pająków, który należy do piątego zestawu i jest to chyba najmniejszy osobnik z tego piątego zestawu. Także Ceratogyrus marshalli. Drugim pajączkiem z tego zestawu, moi drodzy, o zresztą, o już tu krąży, już tu krąży, jest Pteronochilus murinus usambara. Prawdopodobnie samiczka. No jak widzimy, już jest fajna duża. Już jest fajna duża. No dużo większa niż poprzednicy. Więc no Murinus zawsze, słuchajcie, szatan. Zawsze szatan, zawsze robi robotę. I mimo że jest pająk piękny i silnie jadowity, no to wiele osób go chce jednak mieć, nie? No sami przyznajcie, no to ona jest po prostu, no jest cudo. To, co jest ubarwiona, to jest, słuchajcie, naprawdę cudo. No mistrzostwo świata, no nie ma co. Dobra, lecimy dalej. Następnym pajączkiem, no to już widzieliśmy w poprzednim jednym zestawie, jest Psalmopoeus pulcher, który no widoczny jest tutaj gdzieś. O, to jest raz, jego nie będziemy jakoś szczególnie pokazywać. Neoholothele incei Het Gold, bo to są podobne gabaryty jak tam poprzednie, ale kolejne dwa pajączki są już naprawdę bardzo fajne. I jest to tak, moi drodzy. Tu on mi zwie, jak to otworzę, więc tego nie otwieram. Jest to Monocentropus balfouri. Już takie 1,5 DC ma mniej więcej. Więc pająk, słuchajcie, też fajny do wygrania i na pewno wielu, wielu się na niego pokusi, nie? Wielu się na niego pokusi. Wybaczcie, że nie otwieram tych pojemników, ale za bardzo nie mam czasu ich tak otwierać, a chcę nakręcić ten konkurs, ponieważ no, będzie możliwość odbioru nagród też we Wrocławiu, nie? Więc na giełdzie 19 stycznia, dlatego zależy mi na czasie. A tego nie otworzę tym bardziej, bo on jest nowy w tym pojemniku. Jakbym ten pojemnik otwarł, to po prostu on by mi czmychnął, a to nie o to chodzi. I ostatnim pajączkiem, moi drodzy, konkursowym, mamy też szczęście, bo jest po prostu widoczny. O! Harpactira pulchripes. Tylko że położę to. Słuchajcie, nie, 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 nie cofaj się, nie cofaj się, nie wychodź do gniazda, nie wychodź. Słuchajcie, spróbujemy sobie ją delikatnie otworzyć. Naprawdę delikatnie. Ona jest chyba zajęta jedzeniem w tym momencie. I dobrze by było, żeby tak było, ponieważ nie chciałbym, aby mi stąd czmychnęła. Proszę bardzo. Harpactira pulchripes. To jest ostatni pająk do wygrania w piątym zestawie. No sami przyznajcie, że pająk bądź co bądź, no robi robotę, nie? Robi robotę, słuchajcie. Naprawdę robi robotę. Zamykamy ją.
Pyk, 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 pyk. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Także mamy, moi drodzy, 5 zestawów, 5 zestawów, 5 bardzo fajnych zestawów, jeśli chodzi o pajączki konkursowe. No myślę, że będzie o co wojować. Myślę, że będzie o co wojować. Mam nadzieję, że będzie chętnych na to i że będzie w czym wybierać. I że będzie w czym wybierać. No warunki są, słuchajcie, proste. Wręcz bym powiedział, że banalne. Nie trzeba za dużo robić, ale trzeba się troszeczkę wysilić i po prostu dać mi informację, dlaczego to akurat Wy macie ten konkurs wygrać. Więc w Waszej kwestii teraz jest wszystko. No i cóż, życzę Wam powodzenia. No i pająki czekają na zwycięzców i na nowe domy. Także ja póki co dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.